Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować ciasto na pizzę. Do przygotowania ciasta będziemy potrzebowali czterysta gramów mąki pszennej, dwieście czterdzieści mililitrów letniej wody, dwadzieścia gramów drożdży świeżych, jedną łyżeczkę cukru, jedną łyżeczkę soli, dwie łyżki oleju oraz około dwóch łyżek oleju na blat do posmarowania podczas wyrabiania ciasta. Najpierw przygotuję rozczyn. Do miski wkruszam drożdże, dodaję cukier, około pięćdziesiąt mililitrów wody, jedną łyżkę mąki i wszystko razem mieszam. Miskę nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na piętnaście minut. Do gotowego rozczynu dodaję wodę, sól, mąkę. Mieszam łyżką. Gdy składniki się połączą, dodam olej. Teraz dodaję olej i nadal mieszam łyżką, aż olej wchłonie się w ciasto. Następnie ciasto wyłożę na blat. Ciasto wykładam na blat posmarowany olejem i wyrabiam. Ciasto wyrabiam około trzech minut. Tak wyrobione ciasto wkładam do miski wysmarowanej olejem. Ciasto z góry delikatnie smaruję olejem. Miskę nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, tak żeby ciasto podwoiło swoją objętość na około czterdzieści minut. Jeżeli w kuchni mamy zbyt zimno, to możemy ciasto wstawić do nagrzanego wcześniej piekarnika tak do około trzydziestu stopni, zakręcić ogrzewanie i wstawić ciasto do wyrośnięcia. Ciasto pięknie wyrosło, jest gotowe do przygotowania spodu pod pizzę. Ciasto wykładam na blat, kilka razy przerabiam i formuję na kształt pizzy. Można rozciągnąć je palcami lub rozwałkować wałkiem.
Taka porcja ciasta wystarcza na przygotowanie dużej pizzy na wielkość blachy z piekarnika. Jeżeli przygotujemy większą porcję ciasta lub nie wykorzystamy całego ciasta, to możemy pozostałe ciasto zapakować do pojemniczka plastikowego lub do słoika, obwiązać folią lub przykryć wieczkiem i wstawić do lodówki. Następnego dnia takie ciasto nadaje się do przygotowania pizzy. Życzę udanego przygotowania ciasta na pizzę.